Siemanko wam wszystkim, tutaj TheKiller kropka P L i dzisiaj zagram na serwie S K K, M C S K K F kropka net. Link będzie w opisie i tak, ja już jestem tu, mam parę itemków na początek. Ender Chesta też mam. I czemu są lagi? Dobra, ale nie, nie o tym sprawa i czemu tu są same brzozy. Czemu brzozy mnie molestują? Śledzą mnie jako owce terrorystki. Tak nie było. Um, I będziemy grali sobie na serwie. I co w pierwszym odcinku chciałbym zrobić? Zapowiadam serię z Minecrafta i oto ją macie. Zapo- no, no, to jest magiczny dzień. Yy, zam... Yy, disco, disco. Yy, zapowiadałem serię, no to tą serię macie. Yy, nie, no na tym odcinku chciałbym zbudować bazę. Tylko żeby zbudować bazę, to najpierw potrzebuję potrzebuję jakieś fajne miejsce. Dobra, tu zbudujemy pierwszą bazę. To będzie moja pierwsza baza. Będę, jak ktoś będzie chciał ze mną porozmawiać, to proszę na TeamSpeaku, bo mam TeamSpeak teraz włączony. Czy mam TeamSpeak na live'ie? Jutro zrobię, chyba zrobię jutro live'a. No, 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 no i to. Tylko to chciałam wam powiedzieć, takie informacje. Czekajcie, zrobię pochodnie, bo... I czemu mam inny nick, a nie TheKiller kropka P L? Czemu mam TheDealerGames kropka P L? A TheDealerGames kropka P L mam dlatego, dlatego, że jak... No, ktoś się wkradł na moje konto z The Dealer. Jasne, jasne, kapishi? Kapishi. No i musiałam stworzyć nowe konto, bo wtedy mnie ktoś trollował i zmienił mi skina na baby. A nie mogłem się zalogować na Minecraft Basiczu. No, a ta seria będzie się nazywała Minecraft u serwerze, na serwerze S K K F. A. Tu będziemy budować pierwszą bazę.
Tu będziemy budować pierwszą bazę. Tu będzie pierwsza baza. I co w tej bazie będziemy robili? Na pewno zbudujemy magazyn. Już sobie położę crafting. Zrobimy sobie piecyk. I przepalimy to żelazo, które ja mam. To tu i jedna, jeden węgiel tu. No i przepalamy. Będziemy mieszkać tu dwadzieścia cztery godziny na dobę. Spodziewajcie się odcinka jutro. Jutro się spodziewajcie odcinka Minecraft. Jak wam się spodoba, to subskrybujcie, lajkujcie. No i oglądajcie do końca. I co chciałam powiedzieć? Nie będziemy chodzić do jaskiń. A, i tak, będę nagrywał też z, z single player. To będzie seria na modach. Minecraft na modach. No, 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 mam, mam nadzieję, że ta seria z multiplayer wam się spodoba. Bo to naprawdę jak dacie parę lajków w górę, to naprawdę motywuje i to oznacza, że chcecie więcej tego. No i mam nadzieję, że będziecie oglądać i że będziemy fajnie się bawić. Tu będziemy też chodzić na P V P może. No dojdziemy tak do... Ile tu jest minut już? Tu jest minut pięć, no to tak gdzieś do piętnastu, dwudziestu dojdziemy. Mm, ja bym zrobił sobie łopatę najpierw. Łopatę. Czekajcie, zamknę drzwi, zaraz wracam. Okej, już jestem. Robimy tą łopatę. I może wam to... Mm, hmm. Tak. Na tym serwerze dla mnie, znaczy każdy pisze, że to tu są lagi, więc ja też mam takie lagi na tym serwerze, ale na innych to już nie. Na tym serwie każdy ma lagi chyba, bo pisali lagi, lagi, lagi. Ja też mam lagi ostre.
No i będziemy budować tu kopalnię, ale najpierw wyjdziemy na dwór. Zaznaczymy, że tu jest baza. What the fuck. Okej. Czemu nie ma potworków? To tu będziemy wiedzieć, że tu jest nasza baza. Tu się murujemy. Murujemy się. I zrobię wejście awaryjne. Wyjście awaryjne. Jak w szkołach. No, gdzie by było wyjście awaryjne? To będzie taki chilloutowy odcinek. Trochę taki chilloutowy budowanie. A kto nastaje na pierwszy odcinek, nie? Eee, tak, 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 tak. Jak zauważyliście, mam Inventory Tweaks. E, i Optif... Czemu mi się nie zrobiłeś? Optifine'a chyba też mam, to sprawdzę. I napiszcie, jak chcecie jakiegoś tekstur packa, to piszcie, chętnie ja go wezmę. Obojętnie jakiego, jak będzie, jak będzie najbardziej lajkowany komentarz z tekstur packiem, to no to po prostu go zainstaluję i jakby co, gram na wersji jeden siedem dwa, Minecraft by Zyczu. Minecraft by Zyczu. Mam Optifine, mam. To teraz zrobimy drabinki. Tak gram na laptopie. Czemu gram na laptopie? I bez myszki jeszcze. A nie wiem, bo się tak przyzwyczaiłem bez myszki, to wiecie. I tu będzie takie wyjście awaryjne.
Tam nie zamurowuję, bo jutro będziemy... Napiszcie, jakie serwery, może minigamesy, survival gamesy. Będę też nagrywał, ale to wtedy na M C Survi. A polecam serwer M C Survi, naprawdę fajny. Link do tych dwóch serwerów będzie w opisie. Ktoś by chciał sobie zagrać.